Witajcie w kolejnym odcinku Thunder on Tour. Dzisiaj dowiemy się, kto jest najlepszym sportowym świrem w Thunderze. Przed nami wyzwania takie jak ścianka spinaczkowa, minigolf, bieg na sto metrów, martwy ciąg, slalom na łyżwach i na koniec basen. Za każde miejsce w danej konkurencji otrzymujemy punkty, które później zliczamy, by wyłonić zwycięzcę. Zaczynamy. Ścianka spinaczkowa. Kto uzyska najkrótszy czas, ten wygrywa.
Który kolor?
Zielony?
Zielony.
Zielony, zielony.
<laughs> Ej, patrz, ten guzik jest na suficie. To jest mega wysoko.
Dobra, zasady są proste. Nie dotykamy ścianki, dopóki nie klikniemy startu. Po starcie od razu zasuwasz.
Okej.
trzy, dwa, jeden, start! Dajesz! Nie patrz w dół.
Ja dole! Przepraszam za słownictwo. Uh! Ile miałem?
cztery sekundy trzydzieści jeden setnych. trzy, dwa, jeden, start! Glencu, dawaj! czterdzieści sekund siedemnaście setnych.
Łapię cię! Do jajka!
No za dupę! O! Tego się nie spodziewałem!
Ale tak przedni w rączkę.
Kolejny uczestnik szumi.
Czemu tak w dół dałeś?
Teraz widać twój nos fajnie.
Ale brzuch będzie mój zasłaniał wszystko. Będę przed dziewczynami, a to jest najważniejsze.
trzy, dwa, jeden, start!
Kolor, kolor, prawie był fioletowy, widziałem. Dawaj, poniżej minuty! Dobrze! pięćdziesiąt pięć!
O kurwa!
Wiesz co zrobiłem? Spojrzałem w dół, powiedziałem ja pier... i się puściłem.
Zielonych mordeczko.
Dobra.
Musisz się przygotować, jesteś gotowy?
Yy, no nie.
I tylko jedną ręką.
No to super, trzy, dwa, jeden, start.
Co? Ja pier... Ja pierdzielę! Nie ma bata, ja schodzę tak!
Odbij się!
Ja se zejdę!
Obsrany w gacie. Odrzuć się!
Nie!
No odrzuć się!
Nie! Spokojnie, to jest mój film, ja to wytnę!
Jeśli on to wytnie, nie pozwalajcie mu, bo to ma być w filmie, że on schodzi sam.
Mój Boże! Jak się to ściąga, panie profesorze, proszę ratunku. O, Okej, zostały nam tylko dziewczyny. Dziewczyny, która pierwsza?
Obie chcemy ostatnie, więc musimy zagrać trzy cztery. Tak. trzy cztery. Jest, jestem ostatnia!
Aga, lecisz!
I to jest moment, w którym się boję zejść ani w dół.
Jesteśmy pod tobą, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
My, my idziemy na basen, a Aga dalej tak. My się kola, kolację Aga.
Ale serio mi...
Wiki, jak chcesz kwiaty dostać w końcu, to musi nacisnąć ten czerwony guziczek.
On się właśnie przyznał, że jeszcze mi nie dał kwiatów.
Ale fajnie jak w filmie. Dobra, trzy, dwa, jeden, start.
pięć sekund, idzie dobrze.
O matko!
Nie, mamy to.
O nie! O nie!
Marek, ty patrzysz on na, na dupę?
Nie, na buty.
On moi...
Najpierw lewą, bo masz większy ten.
Na dupę to jest.
Co?
Lewą nogę.
Dawaj wyżej, dobrze ci idzie. Półtorej minuty, dziesiąty bloczek.
Ja już nie chcę, ja nie wiem. Trzy, dwa.
Tak fajnie jak windą.
A wy, kochani widzowie, przed wami właśnie pojawia się tabela z wynikami. Lecimy z kolejną konkurencją.
Wow, trafiłeś!
Minigolf. Kto trafi do dołka z najmniejszą liczbą uderzeń, wygrywa. Lecimy.
Wow! Pamiętasz pozycja? Dupa do tyłu.
Lędźwie strzelają.
Siaczek do przodu, co? Trzy, dwa, jeden.
Dwoma.
Czemu ja? Czemu ja? Stój!
Trzy.
Wow!
Pięć.
O!
Siedem.
Siedem.
Dwa. Trzy.
Cztery.
Dwa. Nie! Pięć. Kubek?
Sześć. Ładnie.
Skupienie.
Tak.
O!
Uderz mocniej i do celu.
Uderzy czy nie?
Ja bym
Nie! Dajmy widzę kij do bilarda.
Koniec konkurencji, przed wami tablica z wynikami, a my lecimy na kolejną. Bieg na sto metrów. Ruszamy wszyscy razem, kto pierwszy dotrze, ten wygrywa. Proste. Dobiegamy tam i z powrotem.
Mamy zwycięzcę.
Tak, człowiek? Ja!
Koniec konkurencji, macie tu wyniki. Następna. Martwy ciąg. By było sprawiedliwie, wyniki naszych uczestników dzielimy przez ich masę ciała. Startujemy od czterdziestu kilogramów i po każdej rundzie dokładamy kolejne dziesięć.
Ja zajmuję ostatnie miejsce. Rezygnuję ze względu na plecy.
Dokładamy, bo było za łatwo. pięćdziesiąt.
O, ciapo bum, bum.
sześćdziesiąt. sześćdziesiąt, no.
O, ciapurra!
Ja się boję, ja już nie chcę.
siedemdziesiąt. Nandrio! Kakato!
Ciu, pa, ciu, pa.
Muszę papi! Mamy osiemdziesiąt.
A ja z obawy o plecki rezygnuję.
Subskrybujcie kanał Marka, oci mój! I Szumiego. I Remka. I, i Wiki też.
Kurde, nie podniosę.
Tak. Jeszcze nie wiadomo, Glencu, czy mamy pierwsze i drugie, bo Agućka po podzieleniu to wiesz, może być pierwsza nawet. O, dobra.
Nice, jak podniosę Szumiego, możemy zostać parą. O, ciapa po mur!
O kurde, faktycznie to już jest cięższe. sto dwadzieścia.
Grywa się. O!
O, zrobił to. Mamy sto trzydzieści. Nie zrobisz? Nie zrobię. Nie, żebym wygrał, to minimum tyle muszę podnieść więcej niż ty. O! Nie, nie, też opuszczam. Mi aż pulsuje głowa. Wyniki będą tutaj i idziemy na kolejną konkurencję. <laughs> Slalom na łyżwach! Najlepszy czas wygrywa. Tam i z powrotem. Zaczynamy.
Czemu nart nie możemy zrobić? Ja na nartach dobrze jeżdżę.
Ja na nartach to bym was wszystkich połknął.
Połknąć to ty będziesz mógł wieczorem, <laughs> co innego.
Marek! O! Gdzie jest linia startu?
Tomek jest linią startu.
Trzy, dwa, jeden, start!
Jezusku! Mariko!
Stop!
szesnaście dwadzieścia trzy.
Glencu! Gdzie masz opuścić?
Ja, ja, ja odpuszczam.
Aha.
Ja nie potrafię jeździć na łyżwach. Siema.
Aha. No nic, no niestety.
Poddał się.
Start!
Dawaj Marek! Marek!
Kurde! Ja pier... polski pingwin!
Ile? piętnaście zero dwa. Szymon to jest pingwinem?
No.
Oszalałeś, dawaj go.
Nie.
Start! Dawaj Szymon! Dawaj! Dawaj!
O skurwysyn!
dziewiętnaście pięćdziesiąt siedem.
Start!
Idę na rekord, ale w drugą stronę.
dwadzieścia dwa.
Trzy, dwa, jeden, start!
Dawaj Sira! Dawaj Siska! szesnaście pięćdziesiąt dwa. Teraz
Moi drodzy, koniec rundy na łyżwach, a teraz...
Macie przed sobą tablicę z wynikami i lecimy na kolejną konkurencję. Ostatnia konkurencja! Przepłynięcie basenu dwadzieścia pięć metrów, styl dowolny. Zaczynamy. Trzy, dwa, jeden, start!
piętnaście sekund. Ile? piętnaście zero trzy. No to fajnie.
trzy, dwa, jeden, start! Dobra.
Gotowy.
trzy, dwa, jeden, start! trzy, dwa, jeden, start!
Ja potrafię, tylko się nie popisuję.
Teraz Wiki.
Jak wyglądam?
Jak milion dolarów. trzy, dwa, jeden, start!
Druga, Remi pierwszy.
O kurde.
Kurwa, Mieszkonie to jednak.
Wiki!
Sekcja pływacka nie poszła na marne.
Lepsza od Glenca jesteś. Trzy, dwa, jeden.
O! O! Widzimy się na przekazaniu medali. Ciao! Chciałem wam podziękować za wspólną rozgrywkę.
Cały dzień zapierdzielmy.
Dziękujemy.
Ekstra, ekstra. Pewnie jesteście ciekawi wyników.
Tak.
Tak.
To zacznijmy od końca. Nie wiem, dlaczego popatrzyłem na Szumiego.
Ej!
<laughs>
Ostatnie miejsce, zaszczytne, cudowna, najpiękniejsza Wiktoria Wierzgoń.
Ja mam ostatni. A tam.
Tomek.
Miejsce piąte, czyli przedostatnie. Najpiękniejsza, najcudowniejsza. Żartuję, Szymon Szum!
Nie! Czekaj, to jest przedostatnie?
Tak.
O. Uff. Nie jestem najgorszy.
Miejsce czwarte.
Jednym punktem nad Szymonem. Agnieszka Czech.
Miejsce numer trzy. Brązowy medal, proszę państwa.
Trzecie miejsce. Jacob Glenn.
Jaka była różnica punktowa?
Między którym?
Trzeci ma drugi, ma, ale ty masz dziwne ręce.
Dwa punkty. I pierwsze miejsce zdobywa Remigiusz Wierzgoń.
I... Wow!
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Uwaga, drugie miejsce, Marek! Wita!
A wszystkie te konkurencje działy się w hotelu Arłamów. Bardzo dziękujemy i jeżeli chcecie sami tutaj sobie skorzystać z tych pięknych atrakcji, to zapraszamy w link w opisie. Wbijajcie i wpadajcie.
Trzymajcie się, cześć!
Pozdro!